Kiedy dojdzie do urazu kości lub stawu, musisz unieruchomić kończynę. Nie nastawiaj jej, tylko ustabilizuj w pozycji zastanej. Do ustabilizowania kończyny użyj czegoś długiego i sztywnego. Może to być szyna splint. Zaraz pokażę Ci, jak ją prawidłowo założyć. Zanim przystąpisz do działania, zadbaj o bezpieczeństwo, czyli załóż rękawiczki i przesuń przedmioty, które Ci przeszkadzają. Do ustabilizowania kończyny będą Ci potrzebne szyna splint, bandaż elastyczny oraz gazy. Uformuj szynę splint na kształt zdrowej ręki osoby poszkodowanej. Pamiętaj, aby szyna splint miała kształt rynienki. Przyłóż gazy wokół kości, tak aby ją unieruchomić. Podłóż szynę splint pod rękę i owiń ciasno bandażem elastycznym. Obserwuj osobę poszkodowaną i zadzwoń pod 999.